Suzuki, tak, Suzuki, mimo że zielone to Suzuki, przynajmniej rama jest Suzuki. O, widać. L T Z czterysta. Yy, I tu było kłopotów z nim trochę. Zaczniemy może od takich drobniejszych rzeczy. Do wymiany napęd, klocki przód, tył. No to tam akurat nic nadzwyczajnego. Spięty tasiemką, żeby nie fiknął. I co ma taki luz w kole? Ach, niedokręcona jest chyba ta yy, Zośka, no raczej. Niedokręcona Zośka, to się dokręci. No więc właśnie, dokręcenie Zośki. Sprawdzę, czy wszystkie dokręcone. I tak, wymiana napędu, wymiana hamulcu, wymiana płynu hamulcowego, później wymiana oleju, ale to na końcu. Najważniejsze było tak, że yy, utopiony chyba został, coś takiego i się tak podziało, że zaczął pśtykać, kichać, w końcu zgasł i, i tyle po jeździe. Winny temu wszystkiemu jest ten tutaj wariat, czyli moduł zapłonowy. Chore pieniądze kosztuje, to wiadomo, nie ma sensu wymieniać. Chyba że ktoś tam znajdzie używkę w miarę dobrych pieniądzach, ale przy odrobinie chęci i wiedzy, którą mi się udało pozyskać już, można odpalić na zwykłym chińskim module. Troszkę tutaj kabelkologii, na razie, na razie to jest tak byle jak, nie? Bo to się zrobi później ładnie, jak już będzie do odbioru. Na razie instalację mam tutaj puszczoną pod spodem, ładnie przypięta, a tam się zrobi na końcu, bo to jest tak tylko podpięte do odpalenia. I co dalej? Gaźniczek z niego mam tutaj już umyty. Widać, świeci się jak psu jajca. Nowy płyn w myjce robi robotę. W końcu pasowało go wymienić od czasu do czasu. Gaźniczek wymyty, tutaj komora pływaka też fajnie. W środku czysta, ale to jeszcze nie dziś. Yy, zawory do ustawienia, ten gaźniczek i no i później wiadomo płyny chłodniczy, olej w silniku z filtrem i takie tam różne. No ale najważniejsze jest uruchomienie go, bo po prostu w ogóle nie było iskry. Jeszcze nie wiem, czy nie będę musiał lekko tam na impulsatorze manewrować, bo troszkę pśtykał jeszcze, ale to się mu wymieni też świecę i no i ten gaźnik też tam nie wiadomo jak z nim było, bo podobno zaczął właśnie kichać, pśtykać i w końcu zgasł i nie dało się go uruchomić. A jeszcze taki temat, że nie działał w ogóle tutaj na, na guziczek. To rozebrane mam przeglądnięte, podlutowane co trzeba było i działa wszystko. Teraz nie pokażę, bo mam odpięty akumulator, tam widzicie. Żeby mi coś tutaj nie zmasiło. Dobra, to co? Ściągnę sobie pokrywę i to zobaczycie, jak tam wygląda w środku po ustawieniu tych zaworów. Będziemy ustawiać razem, zobaczymy, yy, czy będzie coś do poprawy w ogóle, czy może nie. No, będziemy widzieć, dobra. Czyli na razie sobie ściągnę copkę, bretkę i, i popatrzymy do tego Rozrządu tam, jak to wygląda, wszystko razem tam wzięte. Dobra, pomierzone mam. I do poprawy są dwa ssące i wydechy też sprawdzę tak bardziej z ciekawości, czy nie można coś ściaśnić, bo się mieszczą, ale można by je może minimalnie ciaśniej dać. Zobaczymy. Napinać sobie zluzowałem. A co w związku z tym idzie? Jak to w Suzuki i w Kawasaki. Po zluzowaniu sprężyny będzie można popatrzeć, ile on się tam wysunął w prosty sposób na ząbkach. I teraz go jeszcze trzeba odkręcić. A jak już się ruszy, to może pójdzie w palcach, tak. <clears throat> No, tu śrub nie ma. Podkładki nie ma. Przez to tak ta osłona lata. No, coś tam się to zregeneruje w późniejszym czasie. Może. Zobaczymy. I wyjdzie, jak ten rozrządzik teraz wygląda. Co ta nie pójdzie w palcach? Akurat ta gorsza. Mm, mm, mm. Chyba nie. No tu się z przodu nie dostanę niczym. Grzechotka też nie podejdzie. Psia kość. Suka blać. O, o, o. Kurwa, no tak idzie, nie idzie. Mogłaby trochę lepiej się. No to nic. <laughs> Opaska termokurczliwa. Spadła mi na wydech moja i trochę się skurczyła. To nic. A dobra, poszło.
Kurwa, ile tam tego gwintu. Meter. No dobra, jest. I teraz napinacz. Będzie troszkę o-ring trzymał pewnie. Skurestwo przyspawane. Pierdolnąć młotkiem gumiastym. O, właśnie tak. Nie, uszczelka trzymała. Ojej, oj, dobra, liczymy. Hm. W każdym razie kiepsko ja to widzę. Liczymy ząbki. Tyle. Rozrząd do wymiany. Tu nawet widać, na którym był. No. No, co wyciągnięty zupełnie. No to trudno. Kurwa. Uszczelka cała na pokrywę boczną. Płyn do spuszczania to i tak muszę spuścić. No troszkę się pozmieniało wszystko. No nic, dobra. Trzeba to trzeba. I tak muszę wałki ściągnąć i tak. I co? Wałki ściągnąć i tak muszę, to płytki sobie wymienię. Kurwa. Spuszczę olej, niech kapie. I tyle, no co więcej. Dobra. Kurwa, trochę się pokomplikowało wszystko. Myślałem, że będzie to szybszy temat. Ale niestety. Niestety nie. Dobra, rozkręcam to wszystko. Jak będę miał rozkręcone, to pokażę, jak to wygląda. Aktualizacja, jak widać, napędzik wymieniony, zębateczka i cały zestaw napędu. Koła podokręcane. Już nie mają luzu, tamto drugie też mały, miał troszkę już luz. Niedokręcone były piasty. O, piasty, no w cudzysłowie. Nie ma zacisku tutaj hamulcowego, jak widać. A zacisk będzie wymieniony, ponieważ nie ma możliwości ruszania prowadnic. Nawet próbowałem podgrzać wcześniej, ja go skasuję, jak coś z nim zrobię. Nie jest drogi zacisk, można dostać w jakichś tam normalnych pieniądzach. Tutaj, jak widzicie, góra już rozebrana, wałeczków nie ma. Na razie tak, bo dopiero te zawory ustawiłem, jeszcze nie przykryte niczym. Cztery płyteczki nowe. O, tutaj są za, te wałeczki do wulkana. Tylko to są akurat stare, ale nowe też już właściciel mi dowiózł. Cztery płyteczki wymienione, a zacisk idzie do wymiany przez takie coś. Nie dość, że jeden klocek jest inny, to tam akurat szczegół, ale nie żal wymieniać, nie? No i No dlatego, że po prostu zacisk nie chodził w prowadnicy tak jak powinien. Nie był pływający. I tak, klocuszki z przodu, jak widać, ładnie się świecą. Jeden zestaw, jak i drugi. Tutaj jakiś klucz wisi, jakiś wężyk. Co to się dzieje? Nie wiem. Tutaj też coś jest. Płyn hamulcowy chyba wymieniam. A rzeczywiście. Płyn hamulcowy wymieniam, no popatrz. I tak. <clears throat> Tutaj mam porozkręcane co nieco. Kosz sprzęgłowy ściągnięty. I, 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 i rozrząd ściągnięty z jednym ślizgiem. Porozbierane wszystko. Kto to poskłada później, no. A, jeszcze wam ciekawostkę pokażę. Gdzie to wszystko leży? Tutaj co jest to, to, tu idzie jeden ślizg, tu idzie śruba do ślizgu. Tu idzie też parę śrub, jakieś takie tarcze, przekładki, każda inna, nie wiem o co to chodzi. Że taka pokrywa duża idzie. I jakaś taka uszczelka, ale to się silikonem zapapra i będzie. Gdzie to wszystko leży? Uwaga, uwaga. Tu. Wszystko w jednym pudełku. No za takie coś to powinni łapy ucinać. Kto to później poskłada? No na litość boską. Chcecie, to możecie przejechać, poskładać. Ci, co tak piszą. No, także to się wszystko porobi. Tutaj nie wiem, co to jest. Tu jakaś nakrętka, podkładka jakaś zagięta. Po jaką cholerę? Nie wiem. Tutaj takie coś, dziura. To się zalepi też czymś. No, także ten płynnik sobie wymienię i będę miał z głowy. Rozrząd. Dzisiaj jest co, sobota. No to dzisiaj ja raczej rozrządu miał nie będę. Będę miał, to to poskładam. I gaźnik, a to gaźnik pokazywałem na początku. Koła podokręcane, zawleczki. To akurat śmieszny koszt, ale zawleczki dałem nowe, bo to tak ładnie wygląda. I co więcej, co więcej, co więcej. Ogon cielęcy, nie? I nic więcej. No właśnie, także to się poskłada wszystko tak jak ma być. Płyn się zaleje nowy. Do chłodnicy był jakiś różowy, tu widzicie. I też różowy zaleje pewnie, bo jeśli coś tam płynu zostało, a zostało, to różowy z zielonym robi się brązowy i to później taka paciara w środku jest. No, także co, zostało ten tył. Olej silnika spuszczony, jeszcze z tamtej strony muszę odkręcić pokrywę statora. Znaczy tam pokrywa statora, tam stator jest w pokrywie. Czyli pokrywę magneto muszę odkręcić i popatrzeć tam, czy tam się wszystko gra tak jak ma być. I co dalej? No i zaleję olej, filterek. Ale to dopiero po wszystkim. I co? Gdzie idziemy dalej? Może by ten płyn dalej zacząć wymieniać. O. I jedziemy z koksem. Ubywa, ubywa, ubywa.